Gmina Michałowo to gmina, która chce wspierać przedsiębiorców. Wiadomo, ten rok dwa tysiące dwudziesty pod tym względem okazał się być bardzo wymagający, ale idea skrzydeł przedsiębiorczości pojawiła się jeszcze zanim ktokolwiek myślał, że będzie pandemia. Po prostu uważamy, że warto doceniać lokalny rynek przedsiębiorców, ludzi, którzy poświęcają swój czas, swoją energię, swoje pieniądze, tak, na to, aby pracować, inwestować, rozwijać przedsiębiorstwa na terenie naszej gminy. Mogliby robić to gdzieś indziej, ale robią to u nas, dają zatrudnienie, budują rynek tutaj nasz wewnętrzny. I w ten sposób dlatego zdecydowaliśmy się, że docenić po pierwsze ich wysiłek, a z drugiej strony dać też impuls innym przedsiębiorcom do tego, aby zastanowili się, czy przez przypadek może właśnie dlatego nie warto inwestować w gminie Michałowo. Skrzydła przedsiębiorczości przyznawane są w sześciu kategoriach. Debiut roku, firma z sercem, pracodawca jutra, inwestor roku, firma roku oraz za całokształt działalności.
Bardzo się cieszymy z tego powodu. Już od kilku lat tak działamy w gminie. Staramy się, żeby był dostęp do tej opieki medycznej. No i jest nam bardzo miło z tego powodu, że nas pan burmistrz wyróżnił.
Uznajemy tą nagrodę za taki całokształt naszej pracy, bo jest to jednak kawał historii michałowskiej. Przez tyle lat przewinęły się tutaj różne osoby, różni pracownicy, pielęgniarki, lekarze i no też wpłynęli na, na całą tą historię ośrodka zdrowia w Michałowie. Też w takich miejscowościach jest to specyficzna praca, dlatego że to nie tylko jest taka stricte działalność medyczna, ale też taki kontakt z pacjentami, no taka trochę psychoterapia i, i współżycie z ich nie tylko pacjentami, ale z rodzinami tych pacjentów.
Nasza gmina, tak prawdę mówiąc, no, jest może najlepiej, na pewno na naszym terenie, okolicy ma najlepszy dostęp do, dla pacjentów do służby zdrowia.
Jestem bardzo szczęśliwa, dziękuję za to wyróżnienie w imieniu własnym, ale oczywiście dziękuję w imieniu całej załogi, całej redakcji B I A dwadzieścia cztery. Tak jak pan burmistrz wspomniał, jesteśmy dopiero tak naprawdę od dwóch lat na rynku michałowskim, między innymi na Michałowskim, bo nasza gazeta z-, jest, e, dostępna również w Supraślu, w Gródku i w Zabudowie. Aczkolwiek, e, Michałowo jest wyjątkowym <laughs> miejscem. Cieszymy się, że tutaj możemy być, cieszymy się, że pracujemy na rzecz mieszkańców i dla mieszkańców. Także cóż, na pewno nagroda jest wspaniałym wyróżnieniem, ale będzie przede wszystkim nas wszystkich mobilizowała do tego, żebyśmy pracowali jeszcze lepiej, jeszcze efektywniej, a wszystkim przedsiębiorstwom i wszystkim przedsiębiorcom, które, którzy otrzymali dzisiaj to wspaniałe wyróżnienie, życzymy samych sukcesów.
Firma z sercem to jest wspaniałe wyróżnienie. Myślę, że, że właśnie tak bym widziała swoją firmę, tak? Bo właściwie wszystko, co w niej robię, na co mogę sobie pozwolić, tak? To jest płynące z serca, tak? To są jakieś pomysły, jakieś historie, które chciałam zawsze wdrożyć i teraz mam szansę to wykorzystać.